W społecznej czwórce tacy nauczyciele. Super, chyba nie zliczę, więc się z wami dzielę.
Od języków jest ich bardzo wiele. Polski i angielski to poważna sprawa. Te dwa języki to conversation, podstawa. Hiszpański i niemiecki ciekawość w nas poruszają, bo w krajach Europy i nie tylko drogi otwierają.
Dzięki matmie i fizyce znamy na świat przeróżne wzory. Na chemii potrafimy dodać to do tego i tworzyć kolory. Na geografii wędrujemy nie tylko palcem po mapie przez kontynenty. Dzięki historii znamy daty, ważne postaci i dziejów zakręty.
Na biologii liczę kości, ości, mięśnie i inne części ciała, bym na przyrodzie przy owadach je zemdlała. Dziękujemy nauczycielom od muzyki i rytmiki, bo dzięki nim znamy różne muzyczne triki.
Pomysł nie jeden często w nas gości. Dzięki technice, plastyce, Odysei i sile ich kreatywności. Na W F-ie wyginam śmiało ciało. Tam o zdrowie dbają, bo ruchu mi za mało.
Potem zanurzam się w świecie kompów i wiadomości. W O S i informatyka, kompasem mądrości. Tu religia pomaga, by nie zgubić wartości i E D B bezpiecznie do celu w przyszłości.
Już w zerówce każda pani mianuje badacza, by w jeden trzy piękno świata, liter, liczenia i relacji przed nami roztaczać. Chętnie zaglądam do świetlicy. Ile tu czasu spędzam. Zabaw, żartów, figli nikt nie zliczy.
Do biblioteki z radością przybiegam na przerwie. Sięgam po mądrości książek, już prawie pełny serwer. Jeszcze pedagog, psycholog, pogadać z nimi można, żeby żadne uczucie nie poszło na odstrzał.
Wszystkich trudno wymienić. Pamiętamy, pewna sprawa. Dziękujemy!
Z wami nauka to świetna zabawa.